Okej, siemano wam wszystkim, witam was serdecznie z tej strony oczywiście Chmielu, a to jest unboxing trzech rzeczy. Dokładnie tak. New 3ds XL, czyli konsolka, którą powiem wam szczerze miałem sobie zakupić jakiś dawno, dawno, spory czas temu. Jej premiera tej konsoli była bodajże w lutym, pod koniec lutego. Niestety nie wyszło nic z tego, bo jakoś kasy nie było za bardzo, a teraz przed wyjazdem moim do Anglii właśnie postanowiłem sobie takie coś sprezentować i poniekąd mi się to przyda, powiem wam szczerze, na pewno będzie w co grać, będzie właśnie w Zeldy grać. Moja przygoda ze sprzętem Nintendo, powiem wam szczerze, zaczęła się, w ogóle się nie zaczęła, także co jak co, jest to moja pierwsza konsola od Nintendo. Więc nie miałem styczności z Nintendo, z NES-em nie miałem styczności, nie miałem z Nintendo 64, nie miałem w ogóle styczności z żadnym sprzętem Nintendo, także postanowiłem tą konsolkę sobie sprezentować, gdyż bardzo mi się podobają gry, między innymi Zelda właśnie, wszystkie części Zeldy, naprawdę to jest coś, co zawsze chciałem ograć i prawdopodobnie zaraz to się spełni, wiecie jaki hype jest, naprawdę masakra. Także jest 3DS. Później może się zastanowię nad kupnem Wii U, może coś później zobaczę z wcześniejszych sprzętów, zobaczymy jak to będzie, bo naprawdę sprzęt Nintendo ma to do siebie, że nie jest takie standardowe jak, czekajcie, otwórzmy sobie może najpierw ładowarkę, to wam pokażę. W ogóle nie wiem, czy ten unboxing ma na celu w ogóle, ale po prostu chyba was poinformowanie, że mam taki zajebisty sprzęcior i mój super nóż do unboxingów musi być i będę wam coś może kiedyś prezentował z tej konsolki, bo jako tako nie można z niej filmów nagrywać. Czekajcie tylko sobie, o, chodź tu. Chyba tak będzie lepiej. Jako tako nie można z niej filmów nagrywać, o, może sobie nawet przezumuję. Tylko to jest ładowarka zwykła. Widzę, że jest jakieś specjalne 3DS-owe złącze do ładowania. To mnie nie interesuje szczególnie. Dalej, myślę, że sama konsolka The Legend of Zelda Majora Mask Edition. Czemu tą edycję wybrałem? Wybrałem ją z prostego powodu, w sumie nie była zbyt droga, bo kosztowała 950 zł, a 50 zł droższa tylko od zwykłej, w tym, że mam przeinstalowaną pre-installed game, czyli przeinstalowana, że tak powiem, na kartę pamięci. Fajny, fajniejszy moim zdaniem wygląd samej kieszonsolki. Mamy tu informację o dwóch ekranach XL, bo wersja jest oczywiście XL, bo mamy New Nintendo 3DS, czyli to zwykłe, i XL-a też właśnie C-Stick i NFC, no i oczywiście 3D i info o samej Zeldzie. To, co mnie denerwuje, to właśnie to, że musiałem tą ładowarkę dokupić. Cholerstwo, 4 dychy kosztowało, nie dorzucają do tego. To naprawdę jest moim zdaniem tak popierdolone, że dawno nie widziałem. Okej, dobra, wybaczcie mi za to krótkie cięcie, ale niestety stało się coś, co się nie powinno stać, czyli rozładowała mi się bateria w aparacie. W każdym razie mamy oczywiście ładowareczkę Do 3DS-a, naszego New Nintendo 3DS. Oczywiście jest to kolejna wersja 3DS-a. Tak jak już mówiłem, mam tutaj Zeldę, już zdążyłem sobie ją odpakować. Ocarina of Time 3D. Zobaczmy sobie, co jest w środku, bo to jest bardzo ciekawe. Z tyłu mamy informację o samej grze, czyli oczywiście to jest Nintendo, czyli wiecie, nic po polsku, bo Nintendo w Polsce jest tak jak kurde był, tak jak to było zdobyć za czasu PRL-u, kurde, jakiś ciężki sprzęt, także no naprawdę Nintendo no jest bardzo, może nie jest trudno dostępne, ale nie jest popularne. Mamy sam kartridż z grą, jak widzicie, bardzo malutkie kartridże, bo na 3DS-ie właśnie na kartridżach są gry. Do tego mamy tak, coś, czego już nie ma teoretycznie, czyli piny. Piny do Nintendo Shopu, czyli będzie można tam sobie jakieś rzeczy za te piny kupować, wiecie, tam dodaję jakieś punkty to niby, ale widzę, że jest dużo instrukcji, póki co tego nie ma chyba już, także z tego to już nic nie będzie, ale widzę, że jest dużo instrukcji. Ta instrukcja to jest raczej tylko, kurde, jakieś takie, wiecie, no PEGI i w ogóle bla bla bla. Pierdolenie, dawajcie mi już grę, bo naprawdę bym sobie zagrał już w Zeldę. Dalej mamy informacje o modelach 3DS-a, 2DS-a, czyli 2DS to ostatnio wyszedł ten New Nintendo 3DS, to już jest starszy model. Miałem go w sumie wcześniej już kupować, no jak była premiera 3DS-a zwykłego, ale powiem wam szczerze, że jakoś mi to całkiem z głowy wypadło. Mamy gry, jakie są ciekawe. A Link Between Worlds. Właśnie tą Zeldę muszę sobie kupić jakoś za niedługo, bo właściwie to od niej powinienem zacząć przygodę, jak słyszałem, ktoś mi podpowiedział ostatnio na forum PP. Mariany, bardzo fajne gierki też dla Marianów poniekąd konsolkę kupiłem. Dalej są jakieś informacje, oczywiście nic po polsku tu nie ma. Instrukcja software'u. No i tutaj sama instrukcja do Zeldy, co i jak w razie W, jak korzystać z gierki, o rupiach i w ogóle. Wszędzie są kody kreskowe, to jest ciekawe. Dobra, nieważne. Tym się zajmę dopiero jak będę z samej konsoli korzystał. Bo powiem wam szczerze, teraz jak miałem przerwę między tym nagraniem, to sobie rozpakowałem już konsolkę, przeszedłem sobie wstępny setup. Czyli mamy oczywiście naszą konsolkę z Zeldą. Bardzo hype jest duży, powiem wam szczerze. Zobaczymy, co z tej konsoli wyjdzie. Dobra, mamy tak, papierologii około mnóstwo. Tutaj mamy samą naszą konsolkę, do której zaraz przejdziemy. To sobie możemy do pudła z powrotem, choć tu piękna, maleńka. A tutaj co w tej papierologii jest? Mamy kolejny pin oczywiście. Zobaczę, co z tym jest dokładnie, zobaczę, jak to działa, później to sobie odłożę na bok. Karty rozszerzonej rzeczywistości. Z tego, co pisano na pudełku, powinno ich być sztuk 6. To jest do jakichś pierdół, czyli mamy jedną kartę, drugą z Marianem, z Linkiem, to jest ten Kirby. Jak mu jest? No.
Na M. Metroid. To są te dinksy też z jakiejś gierki na platformę Nintendo. Szybka informacja o tych kartach, jakieś tam pierdoły, to mnie na razie póki co nie interesuje. O tak! Będzie co czytać na kiblu. Cała instrukcja, pierdolenie. Druga instrukcja, pierdolenie. I trzecia instrukcja, pierdolenie. Przejdźmy do samej konsoli. O Boże, patrzcie, jak to wygląda. Naprawdę. Mamy tutaj z frontu dwie kamerki. Nie są one pewnie zbyt dobrej jakości, jak to w ogóle sprzęt od Nintendo. Znaczy, nie są dobrej jakości. Sprzęt od Nintendo charakteryzuje się tym, że parametry nie są zbyt porywające, ale to jest tak samo jak z Apple. Parametry nie muszą być porywające, żeby konsola porwała. Tutaj mamy informację o numer kodowy konsoli, informacje jakieś inne. Pod spodem, tutaj pod tą obudową ponoć, jak tutaj są, tutaj mamy raz, dwa, dwie śrubki. To jest śrubokręt elektryczny. Rozkręcamy to, tam mamy ponoć baterię, możliwa jest wymienność baterii i kartę 4 GB, 4 gigabajtową zainstalowaną Zeldą. Oczywiście slot na ładowanie, tutaj nie wiem co jest, tu jest chyba podczerwień, tu mamy dwa przyciski, nawet cztery, służące do wciskania. Tutaj mamy slot na gry. Tu mamy stylusa, czyli coś, czym się bawiłem przed chwilą i to jest zajebiste, podoba mi się. Jak na telefonie tego nie wykorzystuję, to tutaj będę z tego korzystał. Przycisk włączania i w sumie to tyle. Konsola się otwiera w sposób następujący. Może być w takiej pozycji, albo i nawet w takiej. Taka to jest ta typowa 2D, 2DS-owa. Mamy suwak 3D, mamy suwak głośności, mamy gałkę jedną, mamy tego C-sticka nowego, czyli drugą jakby gałkę, która wygląda jak sutek, a raczej jak nie wiem co. Mamy krzyżak, mamy cztery przyciski, mamy start, mamy select, mamy home button i w sumie to tyle. Konsolką się będę bawił, będę ją testował, będę ogrywał, będę bawił się. To jest mój pierwszy sprzęt od Nintendo, więc wybaczcie za wszystkie błędy w tym odcinku i w ogóle co mogło się pojawić. Będę się szkolił w Nintendo, bo naprawdę jest potencjał w tej firmie, zauważyłem to ostatnio i naprawdę mi się spodobały gry na te konsole i na Wii U, i na 3DS-a, i na wcześniejsze Nintendo 64 też było fajnie mieć, ale no cóż, wiekowa konsola. Poza tym kurwa, patrzcie, jak to wygląda zajebiście. Tutaj maska Majory i wszystkie inne postacie, no naprawdę jest świetnie. Także ja się z wami żegnam, wybaczcie za takie tempo w tym materiale i w ogóle, ale naprawdę idę się bawić moim sprzętem pierwszym od Nintendo. Także nie wiem, materiał może jak mi się kiedyś zachce sobie, będę musiał stuningować tą konsolę, bo to jako tako nie ma opcji nagrywania z niej. Albo po prostu aparatem, albo stuningować, to sobie zobaczę, ale jak może coś, to kiedyś może w razie W coś się pojawi. Także ja się z wami żegnam, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oczywiście widzimy się w następnym odcinku i cześć wam wszystkim.